Jak wiecie, często Wam mówię o tym, że golę twarz i zobaczyłam sobie na TikToku taki spray, który powoduje, że te włoski są idealnie widoczne, ponieważ ten spray jakby się na tych włoskach osiada i dzięki temu jest łatwiej te włoski zgolić. O, w ten oto sposób. Szukałam takiego sprayu wszędzie i niestety nie da się go kupić do Polski, także uznałam, że po prostu zrobimy taki spray D I Y. Mam taki jakby atomizer do talku. No, wygląda profesjonalnie. Oraz najzwyklejszy proszek do tyłka Bobasa. No jak się tak przyjrzymy, to ogólnie to nie jest jednak to samo. W sensie tamten spray przez to jest z aerozolu, to osiada tylko na włoskach, a tutaj jednak mamy też po prostu na twarzy ten proszek. Ale jeżeli chodzi o samo golenie, to ogólnie chyba też nie będę tego jakąś największą fanką, ponieważ ja uważam, że powinno się golić na olejku, żeby nie było żadnych podrażnień. Widzicie te wszystkie kłaki? Ogólnie golenie twarzy na tak, ale używanie do tego celu pudru na nie.